Mam na imię Patrycja, pracuję w firmie FarmaPol już kilka lat, jest to 17 lat. Zajmuję się rejestracją leków. Moje stanowisko to specjalista do spraw rejestracji. Jestem osobą odpowiedzialną za utrzymanie ważnego pozwolenia na wytwarzanie produktów leczniczych. Jest to samodzielne stanowisko. Jesteśmy z koleżankami podzielone na produkty, które zajmujemy się. Ja zajmuję się produktami w formie tabletek. Moja ścieżka kariery w firmie FarmaPol rozpoczęła się zaraz po studiach. Przyszłam jako studentka i miałam staż, chyba roczny staż w firmie. Fajne w tej pracy jest to, że tworzymy fajny zespół. Znamy się, wiemy, że mamy gorsze bądź lepsze dni, ale potrafimy zawsze dojść do celu i osiągnąć ten cel. Czujemy się faktycznie jak w rodzinie. Spędzam aktywnie czas po pracy. Wiadomo, dom, rodzina. Lubię skakać na trampolinie. Mamy grupkę fajnych dziewczyn i razem skaczemy, dostajemy niezły wycisk. Akurat w firmie FarmaPol takie osoby decyzyjne to w głównej mierze są to panie. Pani wiceprezes jest, też jest panią, też jest kobietą, pani od jakości, tutaj z farmakowigilance i z produkcji. Większość to są panie. Razem się mobilizujemy do działania i też poprawiamy. Chcemy się rozwijać, chcemy razem, wspólnie osiągnąć dany cel. Współczesna kobieta powinna być otwarta, nie bać się wyzwań i jeżeli sobie narzuciła jakiś cel, ze spokojem, ale dojść do celu.